W to piękne wrześniowe popołudnie jesteśmy na najbardziej ekologicznej i najbardziej zielonej imprezie tego sezonu, czyli DELL Eco Day na łódzkich Stawach Stefańskiego. DELL jest firmą, która pretenduje do miana najbardziej ekologicznej firmy na świecie i myślę, że im się to uda, ponieważ dzisiaj właśnie będziemy sadzić drzewa, sadzić krzewy, edukować tych młodszych i starszych na temat ekologii, a do tego bawić się na wspaniałym pikniku w fantastycznej rodzinnej atmosferze, ale wszystko zaraz zobaczycie na własne oczy.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Ja się nazywam Sławek Słoń-Macias. Będę miał przyjemność dzisiaj opowiadać o różnych rzeczach, które tutaj się na tym bardzo ekologicznym, bardzo zielonym dniu w trakcie tego dnia będą się działy.
Witajcie w swoim imieniu, jak i całego zespołu tak naprawdę, który w pocie czoła przygotował to całe wydarzenie. Witamy wszystkich.
Jeszcze raz Was witam na Stawach Stefańskiego, na terenie zaprzyjaźnionego z nami Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jesteśmy już tutaj drugi raz i drugi raz będziemy robić coś fajnego dla nas samych, dla ekologii i dla Łodzi.
Za mną znajduje się słynny już delowski klomb na Stawach Stefańskiego. Dlaczego słynny? Ponieważ kiedy to miejsce zakwita, jest widoczne aż z kosmosu. Na razie jest tutaj cisza, spokój, sielankowa atmosfera, ale już za chwilę zawrze tutaj od ekologicznych zapaleńców, którzy będą sadzić drzewa i krzewy po to, żeby nasza cudowna ziemia była jeszcze bardziej nam przyjazna. Ile tych drzewek tutaj dzisiaj posadzimy?
34 drzewka i 300 krzewów. Wszyscy bardzo chętnie sadzą. Sadzą to w sposób całkowicie profesjonalny.
Zielonym do góry generalnie. Pani co, to jest oderwanie się trochę od codzienności, co jest bardzo potrzebne.
To już jest ostatni etap, czyli kora, którą wysypujemy.
Dokładnie.
Czy to jest twoje pierwsze drzewo, które posadziłaś?
Tak, ale mam nadzieję, że nie ostatnie, bo zaczęło mi się podobać.
W ogóle idea z sadzeniem drzew bierze się stąd, że w momencie, kiedy komputery pracują, zużywają prąd. Żeby wyprodukować prąd, niestety emitujemy do atmosfery dwutlenek węgla. Dzięki temu, że posadziliśmy te 300 tysięcy drzew, 70 tysięcy ton dwutlenku węgla zostanie zneutralizowane.
Ja już byłem w zeszłym roku również. Tu sadziliśmy tulipanki.
W sumie posadziliśmy w okolicach ponad 300 tysięcy i w tym roku kolejne będą.
W zeszłym roku byliśmy, miała miesiąc z małym grosikiem i też była to z nami.
W tym roku Trochę bardziej symbolicznie 25 tysięcy drzew na 25-lecie Della.
Wydaje mi się, że ta spontaniczna akcja jak gdyby wszystkim przypadła do gustu tak naprawdę i każdy się tutaj w to w jakiś tam sposób angażuje.
O tak, w tym roku obserwujemy dużo więcej osób, przychodzą całe rodziny i z tego się bardzo cieszymy.
Widzimy tutaj mocną rodzinną ekipę pod wezwaniem zielonego koloru. Co dla Was znaczy zielony kolor?
No, ekologia, nie? Życie, energię, dobrą energię. <laughs> Świeżość, wiosna, zielona.
Po prostu to jest życie. Ekologia to jest przyszłość. Żyjemy dzięki ekologii. Gdyby nie było zieleni, byśmy dawno nie żyli.
Zielony, no pewnie radosny, świeży.
Zielona trawka, łono natury.
Czyli same cudowne, piękne rzeczy.
Sama przyjemność, sama przyjemność.
Dokładnie. Mam nadzieję, że po dzisiejszym dniu tej zieleni będzie wokół nas jak najwięcej.
My też mamy taką nadzieję.
Bardzo Wam dziękuję.
<laughs> Dziękujemy.
Dzięki.
Najbardziej nas cieszy to, że w maju, jak te tulipany kwitną w kształcie ziemi, jest tutaj mnóstwo łodzian.
Ja zresztą często przychodzę tutaj na stawy Stefańskiego, więc fajnie chyba zajrzeć sobie czasami i zobaczyć, jak się miewa nasze drzewo.
No to mam nadzieję, że to drzewko, które Państwo tutaj nam posadzą, będzie rosło i będą go Państwo doglądać.
Na pewno.
Mimo że wszyscy strasznie mocno się napracowali przy sadzeniu drzew, i tak mają całe mnóstwo energii i postanowili spożytkować ją właśnie tutaj, przy konkursie polegającym na skakaniu w workach. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Ja nie wiem, czy spróbuję, ale zaraz zobaczymy, jak idzie naszym zawodnikom. Z nami jest Ola i Natalia.
Tak.
Dziewczyny, macie niesamowicie pięknie pomalowane buzie. Powiedzcie, kto was tak fajnie dzisiaj umalował?
Tutaj w namiocie są właśnie takie panie, które malują.
Mhm.
One bardzo fajnie malują, tam są różne też, że można malować flamastrami, farbami, też malowałyśmy.
Mhm. Anna, co ty będziesz miała namalowane?
Róże.
Róże, tak bardzo kobieco. Czy sam zadecydowałeś, że chcesz mieć pajęczynę namalowaną?
Tak.
A dlaczego akurat pajęczynę?
Bo pająki lubią się wspinać po ścianach, a ja też. I jeszcze tam dalej na ściance.
Byłyśmy na ściance.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słucham.
Także będzie ci wygodniej, jeżeli to odczepisz.
Nie trzeba.
Lub też możesz nie odczepiać.
Strasznie trudne składanie takiego komputera, bo ja to kompletnie się na tym nie znam.
No trochę jest trudne. Tutaj trzeba monitor wyjąć, wszystko trzeba wyjąć, oprócz niektórych rzeczy.
Bardzo profesjonalnie podchodzą do sprawy, bardzo tak. Z dużym zaangażowaniem przede wszystkim.
A teraz jestem w miejscu specjalnie przeznaczonym dla tych najmłodszych. Tutaj dzieciaki miały malowane twarze, uczyły się, jak składać komputer, ale dzisiejszy dzień to nie tylko DELL Eko Dzień, to również Ekodzień małego malarza. Dzieciaki mogły wyżyć się artystycznie i pokazać, jak widzą ekologię. To, co tutaj widzę, jest absolutnie niesamowite, ponieważ okazuje się, że dzieciaki wiedzą, że jest czarna dziura, wiedzą, że trzeba segregować śmieci. To, co widzimy dalej, to niesamowite, piękne kwiatki, nasza cudowna ziemia, drzewo, które nie jedno drzewo zostało dzisiaj posadzone, ale myślę, że najcudowniejszą puentą dzisiejszego dnia jest to, co mamy tu na końcu. Takiej ziemi właśnie chcą dzieciaki.
Dobrze, dobrze. Jak się bawicie?
A słaba baza hotelowa, alowa, słaba baza hotelowa, alowa.
Szagi i słaba baza hotelowa, wielkie brawa!
Będzie ciężko.
Następne nagrody, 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 nagrody. Wszyscy będą w telewizji, oczywiście Eko TV. Kochani, to były za liny, tak? Nagrody. Teraz woreczki. Wzięliście udział w tych konkursach. Chodźcie do nas.
Tak, na DELL Eco Day znaleźliśmy się tylko i wyłącznie dzięki temu panu, który to pracuje w Dellu, jest głównym kucharzem.
Are you ready to party? Are you ready to party? Oh yeah. So, turn it up.
Wygoń się, wygoń się na wygon, wygoń się, wygoń się na wygon, wygoń się, wygoń się na wygon, wygoń się, wygoń się na wygon. Łapy do góry, hands up!